Tu mamy kotłownię, korytarz. Najpierw pójdziemy do naszego słonecznego, bardzo jasnego salonu. Zobaczcie, jaki on jest duży i przestronny. Wszystkie gniazdka, przyłącze, wszystko już jest tu zainstalowane. Tak, no i idziemy jeszcze dalej. Tu ma być szafa taka aż do sufitu. Zobaczcie, ile my tu mamy łazienek. To jest pierwsza z tego większego pokoju. Mamy jeszcze drugą taką małżeńską, można tak powiedzieć, tak? I jeszcze mamy największą łazienkę, taką rodzinną, plus dwa dodatkowe pokoje osobne i rzecz jasna bardzo, bardzo jasne i słoneczne. Z każdego pokoju możemy wyjść na nasz duży taras. No w sumie tu on może nie jest jakiś tam duży, ale on rozprzestrzenia się nam dalej na cały ogródek. Z tego wyjścia trafimy tu na nasz większy taras, gdzie możemy sobie odpocząć całą rodziną. Jakby ktoś był zainteresowany zakupem tego domku, zapraszam. Nazywam się Sergiusz Nóżny. Kontakt ze mną znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. No a ja lecę nagrywać dla Was kolejne prezentacje.